Siemano widzowie i dzisiaj jest niestandardowy odcinek, bo se idziemy, zgadnijcie, o chwila, bo dzisiaj se idziemy do opuszczonej fabryki i to będzie naprawdę straszny odcinek, więc jak, jak jesteście na słabych nerwach, to błagam, nie oglądajcie tego. Bierzemy sobie broń. Dobra, nie, nie będę tak mówić. Mm. To i może jeszcze sobie weźmiemy latarkę, bo ja się trochę boję. Dobra, idziemy. Widzicie, tam jest ta, ta fabryka. I ona jest podobno strasznie opuszczona. Jeszcze zrobię tak. Dobra, widzowie, my idziemy, a zanim będę, to zostawcie łapę w górę, suba z dzwonem. To już z tego coś tu wyje. Jakieś... Tofr... Tovrix. Chwila, widzowie. Już se tutaj... Czy jest tu coś? Tu kartony jakieś, tu nic. Tu... Co to jest? Um, widzowie, co to jest? Lepiej tam nie będę podchodzić, a może troszkę podejdę. Wezmę broń. I może... Oj! Nie ma. Przecież to sła tu tak stała. Jak to jej nie ma? Jak to widzowie jej nie ma? Jak, jak to widzowie jej nie ma? Widzowie, to było mega przerażające. Więc się tu muszę ja- jakoś widzowie ukryć. Kur... Kurde! Ała, moje uszy, widzowie. Ty, co, co to jest za... Widzowie, się mega stresuję. Chwila. Podejdę. Podejdę może coraz bliżej. Podejdę, wy, wyciągnę broń. Kurde! Jak? Nie ma jej! Widzowie, nie ma tej postaci. Dobra, widzowie, to jest mega creepy. Co to wi- widzowie jest? Wy to słyszycie? Co, co, co to było? Co to są za, za czerwone nagle? Co to jest?
Przewidziało mi się, przewidziało. On tam, widzowie, stoi. O kurde. I dobra, schowam się, widzowie. Jest? Uchodzi! Ciu, ciu, ciu. Ra! Co to jest? Ciu, ciu, widzowie. Co to było? Um, dobra. To może się, widzowie, zaraz rozpakuję. Widzowie, tu ciągle są jakieś dziwne są, widzowie, ciągle dźwięki. Ale widzowie, tu ten clown puszcza. A! Pomocy! Ten clown tam nie jest. Co? Ej! Wypuszczać! Wypuszczać mnie! Halo! Ten clown tam jest. Dobra. Dobra, dobra. Mi się tylko ten clown wydaje. Dobra. Chodźmy może na dół. O kurde. Widzowie, co tam jest? Co tu jest? Co to jest? Amunicję? Co to jest za w ogóle baza? Um, tego nie widzieliście. To jest jak, jakiś komputerek. Chwila. Się coś... Dobra. Chyba tutaj się rozpakujemy. Ale widzowie, pamiętajcie, zawsze ja, złota rączka, mam jakieś tam przyrządy. Może rozpalimy, widzowie, ognisko? Nie, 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 nie. Postawimy sobie może tutaj taką lampkę. Taką wielką lampkę, żeby tu było w ogóle coś. Żeby było tu w ogóle jakieś światło. Mm. Więc może idziemy jeszcze tam. Kurde! Co? Co tu, widzowie, jest? Kurde. Ha. Ej, co? Co? Widzowie. On tam jest, to i my sobie powoli przechodzimy. Już musimy mieć broń, widzowie. By będziemy ta, tak mu przechodzić, widzowie. Ciekawe, co on zrobi. A!
To ten klaun. To na stówę ten klaun. Nie, ja się go boję. Dobra, czas widzowie chyba z nim walczyć. Widzowie, już tak od dłuższej chwili tam jestem, ale jestem odważny i widzowie, idziemy na niego. I trzy, cztery! Widzowie, co jest? Co jest? Gdzie on jest? Był tu. Dobra, widzowie, koniec gadki. Rozpakowywujemy się. No, widzowie, tu na przykład takie hot dogi, pizunie, hamburgerki i coś zdrowego jak jabłuszka. Albo na, na przykład jeszcze bananki, pręcelki nawet, dwa ciasteczka, widzowie, mamy jeszcze i oczywiście popcorn, aż cztery. Chwila, a, raz, dwa, pięć nawet. Więc se widzowie tu będziemy. Bie- Bierzemy sobie jeszcze tam z tornistra, jeszcze muszę, o. Mamy tu ja, o kurde. Tu będę spać. Ale oczywiście ja, ja nie będę ci spać, bo mi, mi się w ogóle widzowie nie chce iść spać. Patrzcie, mam broń. A! A! Tu był. Patrzcie, on tam jest! On tam jest u góry. Widzowie, my musimy się zabunkrować, więc widzowie, my się tu może kartonami. A, on tam jest! Limit! Widzowie, on tu jest. A, on mnie chyba zaraz tu zabije. Szybko. Trzy, cztery. O kurde! A! Pomocy! Szybko! Widzowie, on tu jest. Spoko, widzowie. Mam na, na niego rzeczy. Na przykład... Mm, nie wiem co. O kurde! Aaaa! Kraty! Szybko! Kraty! Teraz nie, nie przejdzie. Aaaa, masz! A masz! A! On rozwala kraty! On widzowie rozwalił kraty! On rozwalił kra! Masz! Ty! A! Tepnął się. Ostat...
Dobra, widzowie, mam... O kurde! Cio, cio, cio. Szybko! Jak się stąd wydostać? Chwila. Szybko! A! Dobra, szybko, widzowie! Masz! A! Szybko, widzowie! Szybko. Ukryjemy się gdzieś w tamtym pomieszczeniu. Szybko. Dobra, gdzie możemy teraz być? Ciu. U. Ciu. Chwila, otwieram i zamykam. Dobra, nie ma go. Nie ma go. Gdzie on jest? O kurde, on koś... kosiarkę! A masz! Uciekam, ucieczka, widzowie. Wszystko to muszę zabrać. I muszę się stąd ewaku... Szybko, szybko, widzowie. Po co ja tyle jedzenia brałem? A! A! La? Auć! Utknąłem! Widzowie. A! A, pomocy! Szybko! Jedzonko! A, jedzonko! Najważniejsze! Szybko! Szybko! Ucieczka! Ucieczka! Szybko! A! Dobra, tutaj. A! Gdzie on jest? Zamknięte. Gdzie on jest? Gdzie ty jesteś? Śmiechy! Ej. Dostałem coś w mailboxie. Widzowie, ja, ja się tu położę i idę spać. Zaraz widzowie się widzimy. Widzę, już tak dłuższą chwilę tu jestem, ale nic nie ma. I ja naprawdę nie poszłem spać. No ja naprawdę go szukam, ale go widzowie nie ma. To więc chyba wracamy do domu. Ha, ale głup... Głupek? A! A, pomocy! O, tam jest! O, tam coś trzymał.
A! Tovrix. To moja fabryka! A! Do domu, do domu, do domu. Chwila. Um. A! Co to za laleczka? Ten klaun mnie bo goni, dostałem coś tutaj. Co, co, coś tu szybko dostałem. Jestem... Nie wiem! On jedzie! Poli... A! On przyjechał policją. A masz! A! On przyjechał... Jak on? A! Dobra, widzowie. Szybko. Zamykamy. Zamykamy. Nie, nie ma przejścia. Dobra, widzowie, ja, ja tu teraz będę w ukryciu. Jak coś będzie, to wam po prostu dam znać. Dobra. Widzowie, już tak dłuższą chwilę! Uciekam, ucieczka, szybko! A, dobra, skoczyłem. Ucieczka, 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 ucieczka! A, a, tam! On mnie goni, on mnie goni, on mnie goni, widzowie, on mnie goni! On mnie jeszcze goni! Szybko, szybko! Zamknięty! Jestem zamknięty. Widzowie, w domku jestem. Wreszcie w ciepłym domku? Nie ma. Aaaa! Pomoc! Dobra, widzowie. Mm. Czy mam balkon? On tam jest. Bo tam na stówę jest. E, halo? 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 Nie mogę wejść! Pomocy! Pomocy! Ja, ja, ja chcę wyjść! A! Ja się, widzowie, boję. Sorry, że, że będę mieć... Ech. A! Masz! A, a, chwila. Chwila. E, e, e. Nie mogę wyjść! Widzowie. Ale jest jeden. Patrzcie. Garażem! Halo? Czego garażu? Dobra, szybko! Nie! On tu też pomyślał! Jak to? Nie! Proszę! Nie! What? A! Nie, nie, nie ma teraz stąd drogi ucieczki. Ale widzowie, jakoś muszę wybić to szkło. Jakoś, widzowie, bijemy. A masz szkło, a, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz. A...
Dobra, widzowie. Wybiłem szkło. Teraz jakoś skoczyć na to drzewo. I... Um, a, ucieczka! A! Widzowie, on mnie goni! Do fabryki! Już nie ma nigdzie drogi, już, już. Nie, nie, już nie mogę uciec. Policja! A! Szybko! I hop! Co ma teraz widzowie? A, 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 a masz! A masz, dobra, pokonam cię! A teraz się zdziwisz, co ja mam! Patrz! Ty to widzisz? A masz! Ach! I chwila. Nie ma. Zniknął. A tak po prostu zniknął. Nie, tu jest coś nie tak. Tam jest! Tam jest, widzowie, on tam jest. On tam jest. Ja muszę... On tu coś miał. Ktoś by... Um. A, a, on tam jest. Dobra, widzowie, mam plan. I nie wiem. Tu się schowam. Szybko, szybko! Usiądź! Boję się. Ale patrzcie, co ja mam. Święty miecz. Mi... O kurde! On się zmienił! On się zmienił! A! Szybko, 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 szybko. Ej, co jest? Ym. A! Dobra, szybko do domu, do domu, do domu, do domu, do domu. On tu jest. Nie. Proszę. Nie. Nie. Oło! Pff. Nie! Nie! Proszę, zostaw mnie! Zostaw mnie! Na policję! Aaaa! To moja fabryka! Nie, to właśnie nie twoja! A masz! Dobra, trzy, cztery. A masz! A masz! A masz! A masz! A masz! Au, au! O nie, dostałem. Ej, chwila. Chyba. Oło. Pomocy. Widzowie, żartuję. Trzy, cztery. Ry, szybko! A, o! Au! Czy to mi się śni? Czy co się dzieje? Widzowie, chyba jestem zmęczony. A, pomoże się chyba budzę. O, mniam, mniam, mniam. Jestem jeszcze tutaj w tej fabryce. A, fajnie. Fajnie, jestem dalej w tej Fajnej fabryce. Wcale... em, Nie, nie, nie. E. E, Dlaczego ktoś mi coś bierze z ręki? O, pomoc. E, em, e, pomocy. E, to mi się nie śni. Ej. Pomocy! Ktoś... A! Ała, dlaczego jestem na stole operacyjnym? Nie. Dlaczego jestem na stole operacyjnym? Wytłumaczy mi ktoś. Halo! Mm. E, e, ała! Ty, gościu! O, dobra, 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 już się kładę. Au! Nie! A! E, Chwila, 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 chwila. I szybko! Ech. Ucieczka, ucieczka! Szybko. Ała! Pff. O, szybko. Lecimy, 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 lecimy! On mi wszystkie bronie zabrał. Au! Ach, ach, uniki! Szybko. Ach, ach. Widzowie, to chyba jest przestępstwo, co ja teraz zrobię. Przepraszam, policjo. Muszę coś zabrać. Przykro mi. Szybko! On tu jest! A! Dobra, szybko, ucieczka, ucieczka. Szybciej, no! Ja się stresuję. Chwila. Próbuję go jakoś zgubić. Nie! Dobra, teraz, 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 hop! Na plac zabaw. Up. Hop. I teraz szybko. Tutaj. Patrzcie, daleko. Haha. Dobra. Dobra, widzowie, my se idziemy. Tam jest? To chyba jest koniec. Widzowie. Wstał! Leci! Idzie, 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 idzie. Widzowie! Szybko! Ach! Szybciej! Zamykaj się! Udało mi się. Dzwonię na policję. Halo, policja?
Halo, policja? Tak, pro, proszę przyjechać na Leśną dwanaście. Co to jest, widzowie? Co to jest? On tu jest, on tu jest, on tu jest! Aaaa! Dobra, widzowie. Robimy kontynuację. Niestety, nie możemy. Szybko, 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 szybko. Nie ma! Nie ma, szybko, szybko, szybko. Um, do góry. Do góry, na strych. Halo? Halo, szybciej! Szybko, szybko. Co on pisze? Cięcie będzie. Szybko. Halo? Szybko. Halo, policja. Halo, halo. Szybko. Aaaa! Nie! Halo, halo. Jest tam, jest tam ktoś? Halo? Jest tam kto? Szybko! O nie. Nie ma zasięgu. O nie, nie ma zasięgu. A, pomocy. Szybko. Policja. Dzień dobry. Em, takiego... Em, nie wiem, o co panu chodzi. Mm, witam. Dzień dobry. Nawiedził mnie klaun. Boję się. W fabryce chyba jest. Dobra, do fabryki. Cięcie rób. Co? Że jak? Ten klaun tak, tak, tak napisał cięcie? Wiem, widzowie, teraz na pewno czekaliście, co będzie dalej, ale no niestety nasz aktor no musiał już kończyć, więc nie mam to jak nagrać. Wy to widzicie tak czternastego sierpnia, a ja to nagrywam trzynastego o dwudziestej trzeciej, więc to ma prawo iść już spać. Więc widzowie, my kończymy. Widzimy się jutro. Może jeszcze dzisiaj, tak, dzisiaj, jeszcze wieczorem, jak wy to widzicie. No, no, no mówię wam, że nasz aktor no, musiał już kończyć, więc dzisiaj wieczorem będzie kontynuacja. Więc wyczekujcie i tu tutaj macie dwa filmy. Tutaj jak zostałem y, tam kierowcą Ubera, a tu z ostatniej serii na moim kanale, czyli Porywacz Exe. Zapraszam bardzo, subskrybujcie, lajkujcie i do następnego odcinka. Nara.